Dobry wieczór Państwu. 9 i 11 lipca w New York Timesie ukazał się w dwóch częściach artykuł Marka Thiessena, który został nazwany wywiadem z Donaldem Trumpem. Oczywiście nie był to klasyczny wywiad zawierający pytania i odpowiedzi, a jedynie Mark Thiessen cytował część swojej rozmowy z Donaldem Trumpem. I po każdym takim cytacie omawiał tę wypowiedź, co o niej myśli, jak ją interpretuje. W pierwszej części Donald Trump odniósł się do szaleństw, które się teraz odbywają w Stanach Zjednoczonych i wypowiedział się zdecydowanie przeciwko nurtowi, który został nazwany w Stanach cancel culture, czyli anulowaniem kultury. Po prostu nie można anulować, wymazać historii. I dlatego zdecydowanie potępił niszczenie pomników i zaczynanie wszystkiego od nowa, tak jakby ludzkość nie miała żadnej historii. Jakby cywilizacja miała się zacząć jeszcze raz od początku. Wyraził też nadzieję, że mimo że w tak zwanych Stanach wahających się w tej chwili Biden zyskuje na poparciu, to jednak ostatecznie ludzie opowiedzą się przeciwko temu prądowi cancel culture i wybiorą jego, znaczy Trumpa na prezydenta, także Trump był raczej optymistą. Jeżeli chodzi o sprawy geopolityczne, pierwsza kwestia to stosunek do Rosji, który nas tu najbardziej interesuje. Oczywiście Trump powiedział, że nikt więcej nie zrobił w tej sprawie niż on i wymienił tutaj najpierw atak cybernetyczny dokonany w 2018 roku na znaną fabrykę trolli w Petersburgu. Trump twierdzi, że ten atak dokonany przez internet całą fabrykę unieszkodliwił. No i faktycznie od pewnego czasu na temat fabryki trolli nie mamy informacji, co oczywiście nie oznacza, że Rosjanie nie prowadzą dalej tej działalności, tylko że po prostu z innych miejsc. Jako ważny punkt podał walkę z Nord Streamem 2, no co się łączy ze stosunkami amerykańsko-niemieckimi bardziej niż amerykańsko-rosyjskimi. I wymuszenie na członkach NATO zwiększenia wydatków wojskowych w ciągu 3 lat ze 140 do 400 miliardów dolarów. Podkreślił Trump, że po prostu za obronę trzeba płacić. I zapowiedział, że połowa wojsk amerykańskich w Niemczech pozostanie tam, natomiast połowa zostanie wycofana. I przerzucona do krajów, cytuję, które na to zasługują. No, wśród krajów, które na to zasługują, wymienił oczywiście Polskę. Nie wiemy, jaka liczba żołnierzy zostanie przerzucona do Polski, ale jestem przekonany, że do tego dojdzie, tyle że raczej po wyborze Trumpa na drugą kadencję, jeśli oczywiście kampanię prezydencką Trump wygra. Donald Trump mówił o innych częściach świata, przede wszystkim o Chinach. Zaznaczył, że akcja dezinformacyjna Chin jest o wiele bardziej niebezpieczna niż Rosji, no co pokazuje, jakie są priorytety w Stanach Zjednoczonych. I narzekał na demokratów, że tak naprawdę to demokraci sabotują jego politykę wobec Chin, ponieważ demokraci, tu wymienił na przykład nazwisko Nancy Pelosi, zarabiają pieniądze w Chinach, dlatego nie są zainteresowani zmianą stosunków amerykańsko-chińskich. Przy okazji warto wspomnieć, że 13 lipca sekretarz stanu Mike Pompeo stwierdził, że następuje zmiana, jeżeli chodzi o politykę amerykańską wobec Morza Południowochińskiego. Morze Południowochińskie jest przez Chińczyków traktowane jako morze wewnętrzne. Tędy przechodzi 80% importu węglowodorów dla Chin oraz w ogóle 40% handlu. Więc z punktu widzenia chińskiego oczywiście w interesie tego kraju leży kontrola nad Morzem Południowochińskim. I Morze Południowochińskie jest miejscem dwóch ważnych konfliktów. Pierwszy to jest konflikt terytorialny. Proszę zobaczyć, to jest mapka. Ta czerwona linia oznacza roszczenia chińskie do wód Morza Południowochińskiego. No i one oczywiście spotykają się z żądaniami filipińskimi przede wszystkim, ale również wietnamskimi, indonezyjskimi, a nawet Brunei. Chodzi nie tylko o terytorium, chodzi również o zasoby, czyli zasoby gazu, ropy i poławianie ryb. Mike Pompeo stwierdził, że Stany Zjednoczone w dalszym ciągu zajmują stanowisko neutralne wobec roszczeń terytorialnych, natomiast stoją na stanowisku, że Chiny nie mają prawa do zasobów, do zasobów Morza Południowochińskiego. W tej sprawie obowiązuje wyrok sądu, który oparł się na konwencji ONZ w sprawie mórz. I tutaj Stany Zjednoczone sprzeciwią się roszczeniom chińskim, czyli jasno chodzi o wydobywanie ropy przede wszystkim i gazu w okolicach wysp Spratly. To są w zasadzie grupy skał i wysp paracelskich. To na mapie dobrze widać. Więc mamy tutaj kolejny, no może nie zwrot, ale zaostrzenie stosunków amerykańsko-chińskich i tutaj Stany Zjednoczone stają po stronie Filipin i innych krajów regionu. No i oczywiście Wietnamu, obecnie sojusznika Stanów Zjednoczonych. Zresztą w sprawie tej sytuacji na Morzu Południowochińskim Pacyfiku ostatnio ukazały się artykuły mówiące o konieczności bliższej współpracy wojskowej Japonii, Australii, Nowej Zelandii oraz wysp na Pacyfiku, tak jak Fidżi czy Wyspy Salomona. Te artykuły były publikowane przez australijskie think tanki. Chodzi o współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, która by obejmowała nie tylko ćwiczenia, wymianę informacji, ale również wymianę informacji wywiadowczych oczywiście, ale również współpracę w dziedzinie technologicznej. Chodzi o nowe bronie. Dalej Donald Trump stwierdził, że Stany Zjednoczone się ostatecznie wycofują z Afganistanu i jeśli Rosja chce do Afganistanu powrócić, to proszę bardzo, niech sobie wraca. Odpowiedź na to pytanie była związana z pytaniem dotyczącym ewentualnych sankcji za to, że Rosja płaciła talibom za atakowanie oddziałów amerykańskich w Afganistanie. W sprawie obecności w Syrii Trump nie dał odpowiedzi wiążącej. Nie powiedział, czy wycofa wojska, czy pozostawi. Stwierdził tylko, że nie jest globalistą. No, co oznacza, że chciałby raczej zmniejszyć swoją obecność na tym terenie. Dalej pytany o Ukrainę podkreślił, że dostarczył przecież sprzętu Ukrainie i to różnie z tym bywało, ale fakt pozostaje faktem, że Stany Zjednoczone zwiększają dostawy broni dla Ukrainy i ostatnio, czyli 9 lipca, doszło do porozumienia między ministrem obrony Ukrainy Andrijem Taranem i szefem NATO Jensem Stoltenbergiem w sprawie po pierwsze zwiększonych patroli lotniczych nad akwenem Morza Czarnego i po drugie zwiększonej obecności okrętów NATO na Morzu Czarnym. Jak to będzie w praktyce wyglądało, no to nie wiadomo, dlatego że przecież wpływanie okrętów wojennych na Morze Czarne jest uregulowane na mocy konwencji w Montreux i wymaga zgody Turcji oraz jest czasowo ograniczone do 6 tygodni. Ale przypomnijmy, że Stany Zjednoczone również rozbudowują bazę morską w Oczakowie i przekazały Ukrainie okręty do patrolowania Morza Czarnego, co jest związane oczywiście z zagrożeniem rosyjskim. Przy okazji zaznaczmy, że Rosja prowadzi teraz taką akcję propagandową, wojnę informacyjną. Codziennie 3 razy grozi Ukrainie rozpoczęciem wojny. Oczywiście ma to na celu wymuszenie na Ukrainie ustępstw, a nie oznacza, że do wojny na południu Ukrainy dojdzie, bo kto się przygotowuje do wojny, to nie gada o tym od rana do wieczora. Rosji pozostaje tylko pocieszanie się artykułami, które ukazują się w takim chińskim think tanku, nazywa się Sohu od nazwy placu, który jest położony w Pekinie. No i ten think tank chiński właśnie pociesza Rosję w ten sposób, że ostatnio opublikował artykuł, w którym dowodził, że w wypadku wojny rosyjsko-amerykańskiej oczywiście Rosjanie wygrają, zmiażdżą Stany Zjednoczone przy pomocy ataków ze swoich okrętów podwodnych. Także widzimy, że Chiny zachęcają Rosję do polityki konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi, podobnie jak Rosja zachęca Chiny do tego samego. I jeszcze warto powiedzieć kilka słów na temat żałoby, jaka teraz trwa w Niemczech w związku z wynikiem wyborów w Polsce. No oczywiście media niemieckie, które odzwierciedlają interesy niemieckie, inaczej niż w Polsce media polskie, nie odzwierciedlają interesów polskich, tylko również interesy niemieckie. Więc media niemieckie strasznie się martwią i piszą o tym, że nie można dopuścić, żeby Polska stała się drugimi Węgrami. No oczywiście los uciemiężonych pederastów i lesbijek spędza sen z powiek walczącym o równouprawnienie i szczęście ludzkości w Niemczech. Ale co najważniejsze, prasa pisze o tym, że teraz w Polsce będą się nasilały naruszenia zasad i wartości unijnych. No ja mam nadzieję, że rzeczywiście będą się nasilały, chociaż rzeczywistość zapewne będzie inna. I Niemcy zapowiadają walkę o wolność prasy w Polsce. Czyli rozumiem o to, żeby wszystkie media w Polsce reprezentowały interesy niemieckie. Przy okazji zaznaczmy, że Tak naprawdę Niemcy umacniają swoją pozycję w naszym regionie, dlatego że Bułgaria i Chorwacja właśnie przystąpiły do tak zwanego korytarza Rym 2, co oznacza, że w ciągu najbliższych 2 lat kursy lewa i kuny będą mogły się wahać tylko w granicach 15% powyżej ustalonego kursu albo 15% poniżej. A z dniem 1 stycznia 2023 roku oba kraje wprowadzą euro. W ten sposób bez euro ze swoją własną walutą pozostają tylko Polska, Czechy, Węgry i Rumunia. A w tej zachodniej części Unii Europejskiej tylko Szwecja i Dania. I na koniec chciałem poświęcić kilka słów wynikowi wyborów w Macedonii, bo oznaczają one również umocnienie wpływów niemieckich w Macedonii. Wybory odbyły się w środę, 15 lipca i w ich wyniku proniemiecka socjaldemokracja premiera Zorana Zajewa uzyskała 46 mandatów. Narodowa Partia VMRO zdobyła 44 mandaty, więc niewiele mniej, przy czym tak się złożyło, że północ Macedonii głosowała za VMRO, a południe i stolica oczywiście za socjaldemokratami Zajewa. Partia VMRO Mickowskiego ze swoimi 44 mandatami nie będzie mogła stworzyć koalicji, gdyż musiałaby uzyskać nie tylko głosy albańskie, ale jakby to powiedzieć, doprowadzić do porozumienia między Albańczykami. Dlatego, że jak zwykle utworzenie rządu w Macedonii zależy od wejścia w koalicję z jedną z partii albańskich. Największa partia albańska, Bashkimi Demokratik per Integrim, czyli Unia Demokratyczna na rzecz Integracji, to jest polityczna kontynuacja dawnej macedońskiej UCK, zdobyła 15 mandatów. Druga partia albańska, Aleanca per Shqiptarët, czyli Sojusz na rzecz Albańczyków, zdobyła 12 mandatów. I trzecia Demokratyczna Partia Albańczyków, kiedyś najsilniejsza partia albańska i jedynie jeden mandat, a więc VMRO musiałoby połączyć te wszystkie partie albańskie. Dotychczas rządy sprawowała socjaldemokracja w koalicji z Unią Demokratyczną na rzecz Integracji, czyli dawną UCK. I oczywiście razem te 46 plus 15 daje 61 mandatów, czyli większość w 120-osobowym parlamencie. Ale jest pewien problem, ponieważ Albańczycy postawili postulat, że już nadszedł czas, żeby premierem został Albańczyk. A więc czekają Macedonię długie negocjacje między socjaldemokratami i partią Bashkimi Demokratik për Integrim, dlatego że no, innej koalicji utworzyć nie można ze względu na stosunek sił w parlamencie. Zaś sojusz wszystkich partii albańskich z VMRO, partią narodową, wręcz nacjonalistyczną, jest niemożliwy nie dlatego, że Macedończycy się by nie mogli dogadać z Albańczykami, tylko po prostu najpierw sami Albańczycy musieliby się dogadać między sobą. Więc konflikt, który ostatnio wybuchł między Zoranem Zajewem i Albańczykami z dawnej UCK, będzie musiał być zażegnany, dlatego że Zoran Zajew w czasie kampanii wyborczej starał się grać kartą antyalbańską, żeby uzyskać zwycięstwo wyborcze. Dziękuję Państwu.